Geografia
Ze świnkami!
No dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Juleczku. Witamy Was w piękny czerwcowy dzień, jakże uroczysty, bo dzisiaj...
Zakończenie roku szkolnego, słuchajcie!
Dokładnie, i uroczyste rozdanie świadectw. Jak już wiemy, co niektórzy świadectwa otrzymają i to pod koniec filmiku sami zobaczycie, komu się należą. Przypominam, że to już jest drugie rozdanie świadectw w naszej szkole,
No, bo to była druga klasa.
bo za nami druga klasa dokładnie, czyli w tym momencie będziemy zdawać ze świadectwem do kolejnej, do trzeciej. I już teraz możemy Wam obiecać, że tą trzecią klasę też z nami będziecie kontynuować. Filmiki będą od września znowu powstawać.
No, ale wiesz co, ty wakacje przed nami, a ty już o trzeciej klasie już wszystkim mówisz, no.
No bo ja się bardzo cieszę, że tyle osób, słuchajcie, nas cały rok znowu oglądało, było z nami, uczyło się, także mamy sporo widzów, bo już ponad 2200 osób, z tego co naliczyłam, Julek.
A to słuchajcie, a rok temu to było tam 1000 z hakiem chyba, nie?
To już całkiem, całkiem.
Także słuchajcie, coraz większa nasza klasa tutaj.
No. Tak, nasza klasa, jak powiedzieliśmy, nie ma ograniczeń, taka wirtualna, także wszystkich przejmujemy.
A?
Tak jak już wspomnieliśmy rok temu i tych ludzkich, tak, o obliczu ludzkim, starszych, młodszych, którzy tylko chcą się z nami edukować, poznawać świat, geografię przede wszystkim, ale też te zwierzaczki nasze kochane, które nas przy okazji oglądają, czasem kwikają, chrumkają, tam już wiemy, tak, miauczą i różne inne dźwięki wydają, albo się na przykład myją też przy okazji tutaj, tak.
Tak! No przepraszam, ale zapomniałem, że przecież na taką uroczystość trzeba się ładnie umyć, nie?
<laughs>
No jak to tak świadectwo z brudnymi łapkami odbierać, nie?
No Julek, no nie, nie wypada, nie wypada, oczywiście. No właśnie, przy okazji, jak widzimy, i ta kreatywność, kochani, to wszystko wychodzi i za chwileczkę właśnie Julek też otrzyma świadectwo ode mnie.
Naprawdę?
Naprawdę, a może już nie będę przedłużać, słuchajcie, bo jeszcze mi tutaj nie wytrzyma prosiak.
No, cieszę się.
Prosiaczek nasz kochany, który cały rok już kolejny z nami uczył się, zdobywał wiedzę, pomagał mi tutaj, tak, w przyswajaniu dla Was informacji, przekazywaniu tej wiedzy. Wiemy, że jest kreatywny, śmieszny i no zabawny co niemiara, zawsze trochę humorku.
Jak śmieszny. Poważna świnka jestem.
<laughs> Poważna świnka, tak, tak, tyranozaur, wszyscy wiemy o marzeniach Julka.
No.
I kochani, właśnie w takim propagowaniu tej wiedzy geograficznej i tej pomocy, to dla Juleczka dzisiaj świadectwo. Świadectwo nie byle jakie, bo już drugie do kolekcji. Julek nie dość, że zdał do trzeciej klasy, zobaczcie, to znowu zielony pietruszkowy pasek.
Zdałem, słuchajcie! Znowu mam zielony pasek?
Tak.
O, ja to jestem, słuchajcie, prymus, nie?
Prymus, prymus.
A może jakieś stypendium jeszcze dostanę, nie wiem, marchewkowe albo ogórkowe?
A rozważymy taką.
Ogórkowe stypendium rozważymy od przyszłego roku szkolnego.
No.
Póki co, Jureczku, dla Ciebie świadectwo możesz sobie pooglądać, pocieszyć się nim.
No, dziękuję bardzo. Ale fajnie. Tylko szkoda, że Sobcia z nami nie ma, nie?
No, właśnie chciałam powiedzieć, że Sobcio wprowadzał przecież Julka w te wszystkie, prawda, tajniki geograficzne. No nie ma go już z nami, wiemy, co się wydarzyło. Sobcia pośmiertnie też możemy odznaczyć jak najbardziej pieluszkowym.
Taki honor, ja proponuję, żebyś sobie był takim honorowym członkiem naszej klasy. O.
Jest, jest. Ja myślę, że o Sobciu nikt nie zapomni, słuchajcie. Ale przecież wiadomo, że to jest geografia ze świnkami, kochani. Nie kończymy przygody, więc wręcz płyniemy dalej. Więc wiemy, że potrzebna nam była jeszcze druga przynajmniej świnka, nie?
Tak.
I jak już widzieliście zapowiedź, pojawił się nowy kolega, Bolesław niejaki.
No. Na naszym fanpage'u, słuchajcie, bo nie każdy śledzi nas na fanpage'u.
Tak.
Na fanpage'u się ukazał pierwszy filmik z nowym uczniem.
Z Bolkiem.
Tak, będzie.
Bolek jeszcze trochę nieśmiały, jeszcze tak delikatnie, tak?
No. Trochę się wstydzi.
Trochę się wstydzi, ale zrobimy wszystko, żeby do września już był całkowicie oswojony i brał udział w lekcjach takich właśnie typowo szkolnych tematach. A póki co, przed nami przecież wakacje. No jest to oczywiście czas odpoczynku, tego Wam życzymy, żebyście poznawali i nasze polskie zakamarki, zakątki te pod względem geograficznym i nabrali sił, ale też może będziecie zwiedzać jakieś ciekawe miejsca za granicą. I z tej okazji my tutaj nie zwalniamy tempa, obiecujemy Wam znowu cykl filmików. Tutaj będą filmiki tak jak w zeszłym roku mieliśmy, czyli świnki na wakacjach. I tu już się Bolek na pewno pojawi.
Tak. No bo jak świnki na wakacjach muszą być przynajmniej dwie.
Coś tam nam poopowiada. No właśnie.
Tak byłaby świnka na wakacjach, czyli a tak będzie nas dwóch.
Tak. A Julek przecież nie lubi być sam, jak wiemy, świnki lubią być w stadzie, oczywiście.
A
I oczywiście co jakiś czas będziemy podsyłać Wam jakieś ciekawostki geograficzne, co tam znajdziemy, co się wydawać będzie właśnie ciekawe, interesujące, żeby się z Wami podzielić. Także mamy,
super był cykl w zeszłym roku, no kto z nami jest dłużej, to może zobaczyć.
no właśnie, cykl jeden i drugi.
A teraz będzie jeszcze więcej ciekawostek, tak?
Wiemy, że no mam nadzieję, że się wyrobimy z tym wszystkim i przy okazji trochę odpoczniemy, a w wolniejsze dni zachęcamy do oglądania fanpage'a. Tam codziennie coś się dzieje u nas. Warto też zobaczyć, jak to wygląda to codziennie świńskie życie i takie właśnie nie tylko geograficzne.
A.
Także już teraz Was zapraszamy cały czas do oglądania, śledzenia i filmików na YouTubie, tak, Geografii ze świnkami i fanpage'a. I tak jak mówię, od września spotykamy się na już takich lekcjach, konkretnych tematach związanych z wiedzą geograficzną. Póki co życzymy Wam udanego urlopu i śledzenia nas przez wakacje. A teraz jeszcze, kochani, pogratulujemy wszystkim tym, którzy nas oczywiście oglądali, zdobyli właśnie świadectwo. Za chwileczkę zobaczycie, kto to był. Oczywiście mówimy o tych zwierzakach i właścicielach, którzy przysłali nam zdjęcia, tak? Oczywiście to nie są wszyscy. I mamy nadzieję, że z każdym rokiem będzie...
No nie, nie dostaliśmy 2200 zdjęć, słuchajcie.
<laughs> Może i dobrze, bo byśmy chyba tutaj ten filmik nagrywali, nagrywali, słuchajcie. Ale oczywiście, jeżeli ktoś nas uważnie śledzi, to tak czy tak życzymy mu jeszcze raz dalszych sukcesów i dziękujemy za ten kolejny rok. A teraz zobaczcie, kto otrzymuje od nas świadectwo.